Dzień dobry, posmakuj. Świetnie, że znowu jesteś na moim kanale. Dzisiaj poopowiadam Ci o odporności, o tym, jak udało mi się ją zbudować, jak ją cały czas buduję i staram się nie chorować i nie doprowadzić do sytuacji, w której wirusy, bakterie dopadną mnie i zmuszą do niepracowania, nieodpoczywania, nierelaksowania i nie nagrywania filmów dla Ciebie. Jak tak sobie myślę, co jest dla mnie najważniejsze i tak naprawdę co najwięcej wykonuję, no może nie najwięcej, ale w jednej trzeciej życia tak naprawdę śpimy. Śpimy, odpoczywamy i wydaje mi się, że to jest jedno z podstawowych rzeczy, o które należy zadbać. Ja o godzinie dwudziestej drugiej zazwyczaj leżę już w łóżku z książką. To już jest mój czas, kiedy muszę się położyć, muszę odpocząć, muszę zasnąć i myślę, że w dużej mierze to pozwala mi budować odporność, zrelaksować się i móc wstać rano wypoczętym, świeżym, chętnym do, do działania. Ważną rzeczą, którą na pewno wykonuję, która wpływa na mnie bardzo pozytywnie i bardzo dobrze, to po tym jak wstanę, staram się pooddychać. Stosuję metodę Wim Hofa i przygotowuję się do sesji oddechowej. Trzy serie sesji oddechowych, które wprowadzają taki błogi stan, odpoczynek, relaks, pozwalają za pomocą też wdechów i wydechów wyrzucić z siebie taki nadmiar, nadmiar może stresu, nadmiar jakichś myśli, które, które kłębią się w głowie. Kolejną rzeczą, która też ma bardzo duże znaczenie, jest niewątpliwie dieta. No, myślę, że chyba Wam nie muszę dużo na ten temat opowiadać, ale to tak naprawdę co jemy, tym jesteśmy. Jeśli nie zadbacie o dobrze zbilansowaną dietę wypełnioną warzywami, owocami, węglowodanami, dobrymi tłuszczami, podkreślam, dobrymi tłuszczami, bo to nie jest tak, że zjadanie tłuszczu powoduje, że my tyjemy, my musimy zjadać dobre tłuszcze i one pozwalają nam dobrze się czuć, ale nie możemy się na przykład przejadać, nie możemy zjadać dużych ilości mięsa. Myślę, że w zupełności wystarczy nam, jeśli zjemy dwa, trzy razy mięso w tygodniu. No to też zależy od tego, jaką aktywność uprawiamy, czy jesteśmy sportowcami, którzy potrzebują większej ilości białka, czy na przykład jemy mięso, czy nie jemy, ale tak ogólnie rzecz biorąc, nie przesadzajmy też z ilością jedzenia, bo też ciągłe, ciągłe zajadanie, ciągłe przegryzanie powoduje, że nasz układ trawienny i nasz organizm dużo pracuje, przepracowuje się i to też może spowodować utratę odporności. To, co jemy, oczywiście buduje naszą florę bakteryjną, która tak naprawdę po mózgu jest drugim organem bardzo istotnym w naszym organizmie.
I ja tutaj bardzo, bardzo dbam o to, żeby codziennie zjadać kiszonki. Mianowicie nasze polskie ogórki kiszone, dobrą kapustę kiszoną, nie kwaszoną, tylko kiszoną. Przygotowujemy też kimchi, przygotowujemy buraki kiszone, zakwasy buraczane do picia. To są produkty, które budują naszą florę bakteryjną, ale też budują naszą odporność w dużym stopniu. I ja w swoim cateringu dietetycznym bardzo często i tak naprawdę większość diet posiada taki zestaw probiotyczny, który jest dodawany do zestawów codziennych, aby zbudować florę bakteryjną i bardzo dobrze się czuć. W diecie nie zapominamy też o przyprawach, takich jak chili, kurkuma, pieprz, pieprz cayenne, imbir świeży, bezcenny ocet jabłkowy. Ocet jabłkowy, który też podobnie jak kiszonki buduje naszą florę bakteryjną, zakwasza nasz żołądek. Więc też pamiętajmy o tym, że przyprawy mają właściwości zdrowotne. Kiedyś nie posiadano żadnych leków, antybiotyków i ludzie oprócz tego, że zbierali zioła, e, zbierali jakieś trawy, byliny, z tego robili herbaty, e, z, używali tak naprawdę przypraw, które były w, w naturze naturalnie dostępne. Więc pamiętajmy o tym, żeby też zjadać świeże zioła, bazylię, oregano, e, majeranek. One też pozwolą i zabezpieczą nas przed chorobami, przed wirusami. Kolejną rzeczą, którą ja stosuję i od razu już zrobiło mi się ciepło, są zimne prysznice. To jest świetna sprawa, która pozwala na to, żebyśmy się czuli coraz lepiej, żebyśmy się przemieszczali tak w temperaturze w jedną stronę i w drugą. Najlepiej zacząć od naprzemiennych prysznicy, polewając nogi. Najpierw zimna, potem ciepła woda. I tak trzy razy zimna, trzy razy ciepła. Jeśli to przejdziecie, to możecie dalej polewać górne partie swojego organizmu i polecam Wam, żebyście zaczęli morsować. Morsowanie jest ostatnimi czasy bardzo, ale to bardzo popularne, z czego się bardzo cieszę. Ja w tym roku morsuję drugi sezon. Nie tak dawno mieliśmy duże mrozy w Polsce i morsowaliśmy przy temperaturze minus trzynastu stopni. To jest fajne wyzwanie, fajne doświadczenie. Nasz organizm tak naprawdę Odcina części organizmu, które mu są niepotrzebne, czyli tak naj, najbardziej jest nam zimno w palce u stóp, w palce u rąk. Chroni nasze organy wewnętrzne, czyli wątrobę, nerki, serce. A wydaje mu się, że tak naprawdę możemy i, i możemy żyć bez, bez, bez palców, bez dłoni, bez rąk i, i zabezpiecza wszystko to, co ma wewnątrz. Morsowanie połączone na przykład z oddychaniem, metodami Wim Hofa pozwala osiągnąć błogi stan, błogi stan takiego odpoczynku, zrelaksowania, nie myślenia o jakichś trudnych, stresujących sytuacjach. I przechodząc w kolejny element, który moim zdaniem jest bardzo istotny i ważny w zbudowaniu odporności i w dobrym samopoczuciu, co jest pewnie równoznaczne, to jest śmiech. Śmiech, czyli zabawa, żarty, rozmowa, życie społeczne, tak, spotykanie się z przyjaciółmi w gronie rodzinnym. To też pozwala zapomnieć nam o, o stresie, o nadmiarze dodatkowych problemów. To też rozładowuje napięcie mięśniowe, redukuje na pewno kortyzol, który jest odpowiedzialny za nadmiar stresu. Uśmiech, śmiech, dobra zabawa, żarty na pewno przysporzy nam miłych, miłych chwil i pozwoli na to, żeby ta odporność była w dobrym, w dobrej kondycji. Myślę, że jeszcze powinienem wspomnieć też o jednej ważnej rzeczy, mianowicie o takiej dodatkowej suplementacji, o suplementacji tak naprawdę w głównej mierze witaminą D. To jest bardzo ważna witamina. Witamina D trzy plus K dwa w połączeniu pozwalają nam też bardzo dobrze się czuć. Do tego witamina C, magnez, więc są to witaminy, do tego też mikroelementy zawarte na przykład w soli kłodawskiej, którą polecam, bo sam też codziennie rano wypijam szklankę, dwie szklanki wody i w ciągu dnia też do dwóch litrów wody z solą kłodawską, która też pozwala nam na to, żeby uzupełnić swoje mikroelementy, które w tym przypadku nie są wytwarzane przez organizm, a są nam niezbędne do życia. Więc pamiętajmy też o suplementacji dobrymi witaminami, mikroelementami. Nie zapomnijcie również o uprawianiu sportu. Niech to będzie Nordic Walking, niech to będą spacery, może to być bieganie, pływanie. E, mogą to być e, Na przykład jakieś trasy biegowe w lesie, mogą być, może by to być rower, czy szosowy, czy jakiś miejski, ale ważne, żebyśmy tak przynajmniej trzy razy w tygodniu po trzydzieści minut, doprowadzając tętno do wysokości stu trzydziestu uderzeń, wprowadzali się w stan delikatnego zmęczenia. Nie przesadzajmy z, z ilością sportu, bo to powoduje też nadmiar kortyzolu, ale spowoduje, że zbudujemy naszą odporność, będziemy się dobrze czuli, spalimy nadmiar kalorii, spalimy tkankę tłuszczową i ja ze swojego punktu widzenia, ze swojej aktywności fizycznej mogę Wam powiedzieć, że to bardzo dużo wnosi do mojego życia i tak naprawdę nie wyobrażam sobie życia bez sportu, bez spędzania wolnego czasu, czy to w lesie w trakcie biegania, czy w sezonie rowerowym na trasach szosowych. Nie zapomnijcie też o, o aktywności u siebie w domach. Możecie znaleźć na pewno na YouTubie przeróżne filmiki, które pozwolą Wam poćwiczyć, porozciągać się, potrenować, może zrobić jakieś ćwiczenia z jogi. Mój trener na przykład, polecam go, Pawko Runner, ma serię ćwiczeń rozciągających, które możecie wykorzystać w domu i też jego filmiki znajdziecie na kanale YouTube. Także jeżeli nie możecie wyjść z domu, to też poszukajcie możliwości i czasu na to, żeby aktywnie spędzić czas u siebie w domu. Bardzo Was proszę, nie, dobra, bardzo proszę, zostawcie komentarz. Napiszcie w komentarzu, w jaki sposób Wy budujecie swoją odporność, co robicie, żeby dobrze się czuć. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten filmik. Zostawcie suba i lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak przygotowuję kiszonki, to kliknijcie tutaj na zakwas buraczany.